Witam wszystkich serdecznie w kolejnym filmiku nagranym specjalnie dla uGrajTV. W poprzednim filmiku zajęliśmy się analizą budowy i funkcjonalności pliku server config. Teraz zmienimy nieco pole zainteresowań i postaram się Wam przedstawić jakiś prosty plugin i podstawy scriptingu AMX. Oczywiście scriptingu i ogólnie programowania należy się uczyć samemu poprzez analizę kodu źródłowego tworzonego przez inne osoby, jak również czytanie dokumentacji. Nie oszukujmy się, że po obejrzeniu jednego filmiku ktoś zostanie perfekcyjnym programistą, ale w każdym bądź razie jakieś podstawy poznacie i będzie Wam łatwiej zacząć. Więc na początek przedstawię Wam pokrótce budowę pluginu. Slash i gwiazdka oznacza początek komentarza, w drugą stronę koniec komentarza. Komentarze są to specjalne linie kodu, które wpisujemy, aby umożliwić sobie łatwiejsze odczytanie, co dany plugin zawiera, bo gdy tworzymy plugin mający powiedzmy 1000 linijek kodu, ciężko jest się zorientować, która część za co odpowiada w danej chwili. Także tutaj mamy typowy komentarz jednolinijkowy, który oznacza, że plugin został wygenerowany w programie AMX Studio. Poniżej są załączone biblioteki. Biblioteki są to zbiory funkcji, z których powinniśmy korzystać w naszych pluginach. Oczywiście należy załączać do pluginu tylko te biblioteki, z których funkcje będziemy wykorzystywać, ponieważ dołączanie dodatkowych bibliotek niepotrzebnie powiększa rozmiar pluginu, gdyż funkcje te i mimo że niewykorzystane muszą być do niego dołączone. Standardowo każdy nowo tworzony plugin przez AMX Studio dołącza nam dwie biblioteki, AMX ModX oraz AMX MISC. Te dwie biblioteki zawierają zbiór podstawowych funkcji, które do najprostszych pluginów są zupełnie wystarczające i na razie nam to wystarczy. Na potrzeby tego pluginu dopiszemy jeszcze bibliotekę Color Chat, która umożliwia wysyłanie graczom kolorowych wiadomości na seju. Następnie przechodzimy do sekcji Define. Sekcja ta umożliwia nam zdefiniowanie stałych, które nie ulegają zmianie w czasie całego działania pluginu na naszym serwerze. Zresztą jak sama nazwa wskazuje.
Każdą dyrektywę define zaczynamy z wykorzystaniem hasza, następnie piszemy słowo define, odstęp. Piszemy nazwę stałej, czyli w tym wypadku plugin, a następnie, jeżeli to jest wartość typu string, czyli łańcuch znaków, w cudzysłowie wpisujemy wartość tej stałej. Tutaj wpiszemy nazwę pluginu, jakiś plugin przykładowy. Ta nazwa będzie widoczna z poziomu serwera w momencie, gdy wywołamy na nim komendę wyświetlającą listę wszystkich uruchomionych pluginów. Następnie mamy wersję pluginu, wersja 1.0, czyli taka podstawowa, bazowa, tak się przyjęło. No i to tutaj zostawimy oraz stała autor, czyli twórca pluginu. Ja tutaj wpisałem siebie, oczywiście jeżeli wy będziecie tworzyć swój plugin, powinniście wpisać swoje imię lub tam pseudonim. Ważne tutaj jest i warte podkreślenia to, żeby nie przypisywać sobie autorstwa cudzych pluginów, do których w żaden sposób ręki nie przyłożyliśmy, po prostu dowiecie się, jak to jest, gdy ktoś wykorzystuje waszą pracę, to zrozumiecie. Następnie wstawiłem tutaj trzy takie linijki, aby oswoić Was ze zmiennymi wykorzystywanymi w Pawnie. Najczęściej wykorzystywane są trzy typy zmiennych. Zmienna typu float, czyli zmiennoprzecinkowa. Jest to jakaś wartość, która po prostu nie jest liczbą całkowitą. Następnie jest zmienna typu integer, czyli tłumacząc z angielskiego liczba całkowita, 1, 2, 3, 4 i tak dalej. Ja tutaj stworzyłem taką zmienną o nazwie licznik. Przy zmiennej typu integer nie musimy jawnie deklarować, jakiego ona jest typu, ponieważ wszystkie zmienne, jeżeli nie podamy typu, są domyślnie typu integer. Oraz tablica znaków do przechowywania wartości typu string. W nawiasie kwadratowym wpisana jest liczba znaków takiej tablicy, czyli możemy wpisać tutaj wyraz składający się lub serię wyrazów, ciąg znaków ogólnie, składający się w sumie z 32 znaków. Elementy tablicy są numerowane od 0 do 31 w takim przypadku. Zawsze pierwszy element ma indeks zerowy. Następnie mamy funkcję plugin init, która jest wywoływana w momencie uruchomienia pluginu na naszym serwerze.
W takiej funkcji należy zawsze dokonać zarejestrowania pluginu poprzez funkcję register plugin, która przyjmuje trzy parametry: nazwę pluginu, jego wersję oraz autora. Tutaj w tym przypadku wykorzystaliśmy do tego typu stałe, które zostały zdefiniowane powyżej. No i tutaj pokazuję przykładowe wykorzystanie, wpisanie do tablicy, którą wcześniej zadeklarowaliśmy, nazwy mapy. Za pomocą funkcji getMapName pobieramy nazwę mapy z naszego serwera, która jest aktualnie grana. Należy przy tym pamiętać, że jako drugi argument podawana jest liczba znaków, przy czym liczba znaków musi być o jeden mniejsza od podanego tutaj rozmiaru tablicy, gdyż tak jak wspomniałem, znaki w tablicy numerowane są od 0 do n-1, gdzie n to jest wielkość tablicy. Ogólnie nie zaleca się umieszczania zbyt dużej ilości kodu w funkcji plugin init. Należy tutaj wpisać tylko te rzeczy, które bezwzględnie muszą wykonać się na początku mapy, to jest w momencie uruchomienia pluginu. Przykładowo możemy pobrać wartość CVR-u. Tutaj działa nam ładnie podpowiadanie składni. GetCVRNum służy do pobrania wartości liczbowej całkowitej wybranego przez nas CVR-u. W tym przypadku będzie to CVR MP Time Limit, czyli jak już powinniście wiedzieć po przeanalizowaniu filmiku o server config, jest to wartość odpowiedzialna za czas trwania mapy na naszym serwerze. Aby przypisać tą wartość do naszej zmiennej, należy tutaj utworzyć zmienną new czas mapy, dajmy na to. I teraz przypisujemy czas mapy równa się. W ten sposób w zmiennej czas mapy mamy od tej pory do dyspozycji wartość tego czasu. Następnie możemy stworzyć sobie funkcję public client connect. Jest to funkcja, która wywołuje się przy każdym podłączeniu gracza do serwera. Oczywiście to, co teraz zrobię, może tutaj dla wielu osób wydać się absurdalne, ale chcę po prostu pokazać, jak to działa, tak żeby oswoić Was z tym programowaniem. Wyświetlimy po podłączeniu gracza, wyświetlimy mu Wyświetlimy mu wiadomość o tym, ile czasu trwa mapa na naszym serwerze. Color chat przyjmuje cztery parametry. Pierwszym parametrem jest identyfikator gracza. Graczy identyfikujemy zawsze od jednego do liczby maksymalnych slotów na naszym serwerze. Natomiast jeżeli wpiszemy w to miejsce 0, oznacza to, że wiadomość będzie pokazana wszystkim graczom bez warunku. Również żywym, jak i nieżywym, o czym za chwilę. Następnie wpisujemy rodzaj koloru, od którego zacznie się nasza wiadomość. Piszemy tutaj green, jako że chcemy, żeby wiadomość zaczęła się kolorem zielonym. Następnie w cudzysłowiach, co jest ważne, zawieramy wiadomość, która powinna się wyświetlić naszemu graczowi. Czyli na naszym serwerze mapa trwa. No i teraz ważna rzecz. Należy użyć tak zwanych ciągów formatujących, czyli wpisujemy %s, co oznacza, że w miejscu %s znajdzie się wartość typu string, którą zadeklarujemy jako następny parametr funkcji colorChat. Na naszym serwerze mapa trwa, zamykamy cudzysłów. Teraz wpisujemy, a oczywiście tutaj pomyłka, bo to nie jest wartość typu string, tylko integer. Na naszym serwerze mapa trwa czas mapy. Zamykamy. Dodatkowo, jeżeli chcemy, żeby ta wiadomość nie wyświetliła się, jeżeli wiadomość, żeby wyświetliła się tylko dla graczy, warto dodać coś takiego. If not. Wykrzyknik oznacza zaprzeczenie, więc jeżeli postawimy go przed daną funkcją, oznacza to jeżeli nie. Podwójne kreski oznaczają spójnik lub, czyli musi być spełniony jeden z dwóch warunków, które ten spójnik łączy. W tym momencie sprawdzimy, czy gracz jest HLTV oraz czy gracz jest botem. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało, bo bot w kontekście programowania nie znaczy to samo, co w opinii większości graczy.
No i oczywiście tutaj instrukcja if swój blok kodu musi mieć zawarty między klamrą rozpoczynającą oraz klamrą zakończającą. Wyjątkiem są sytuacje, gdzie po instrukcji if chcemy wykonać tylko jedną linijkę kodu, wtedy takie nawiasy klamrowe nie są wymagane. I w tym momencie plugin robi rzecz następującą. Uruchamia się, zostają zarejestrowane parametry, które podaliśmy jako stałe. Nasz plugin znajduje się na liście pluginów, pod warunkiem, że uruchomił się poprawnie. Zostanie pobrana nazwa mapy i zapisana do tablicy o nazwie nazwa mapy oraz czas mapy zostanie odczytany z CVR-u MP Time Limit zawartego w pliku server config. Oczywiście tutaj możemy dodać jeszcze dla utrwalenia jeszcze jedną linijkę wyświetlaną kolor czatem ID 0 green. Obecnie gramy mapę. Ważnym jest jeszcze to, aby pamiętać o tym, że nie możemy używać polskich znaków w wiadomościach wpisywanych na czacie. Ogólnie w całym pluginie nie możemy używać polskich znaków. Wyjątkiem są wyświetlane pliki mod TD. Jeżeli dodamy kodowanie znaków UTF-8, wtedy jest taka możliwość. Natomiast kategorycznie żadne nazwy zmiennych, stałych funkcji nie mogą używać polskich znaków. Obecnie gramy mapę %s, ponieważ jest to string, a nazwa mapy jest zapisana w zmiennej nazwa mapy. Zamykamy. W ten sposób każdemu podłączonemu graczowi, który nie jest HLTV oraz nie jest botem, wyświetlamy takie dwie krótkie informacje. Jeżeli chcemy zrobić coś więcej, możemy na przykład odczytać fragi gracza. Stworzymy sobie tablicę. Nie jest powiedziane oczywiście, że tablice są dedykowane do przechowywania tylko stringów. W tablicy możemy przechowywać wartości także liczbowe. Stworzymy tablica fragów od 32, od 33 w sumie powinno być. Tak. Musiałem na chwilę się upewnić w swoim starym pluginie, czy wszystko jest ok. I teraz zrobimy coś takiego.
W plugin i zarejestrujemy sobie zdarzenie początku rundy. Tworząc swój plugin, możecie wprost skopiować tą linijkę, gdyż ona jest stała dla tego zdarzenia i po prostu tak jest zawarte w dokumentacji i tak to należy wykorzystywać. Tutaj mamy nazwę funkcji, która wywoła się w momencie każdej nowej rundy, więc taką funkcję musimy utworzyć, jako że jej nie mamy jeszcze w swoim pluginie. Funkcja nie przyjmuje żadnych parametrów, więc w nawiasie okrągłym zostawiamy puste miejsce. I teraz podobnie skopiujemy ten warunek, ponieważ dla botów i dla HLTV nie ma konieczności odczytywania fragów. I teraz zrobimy coś następującego. Oczywiście klamry. Kolejny warunek if. Sprawdzamy, czy gracz jest żywy, czyli if user alive od i. Skąd te i, to za chwilę Wam wytłumaczę. Jeżeli gracz jest żywy, to do tablicy fragów. Odwołanie się do konkretnego elementu w tablicy wykonujemy za pomocą nawiasów kwadratowych, wewnątrz wpisując indeks elementu, do którego chcemy się odnieść, i odczytujemy fragi danego gracza, podając indeks gracza. I teraz tak, jako że funkcja nowa runda nie przyjmuje żadnego parametru, więc wewnątrz funkcji serwer nie może domyśleć się po prostu, co oznacza te i i dla jakiego gracza ma te fragi sprawdzić. Więc musimy wykonać następującą rzecz. Tworzymy sobie pętlę for. Żeby nie pisać, to skopiuję sobie taką pętlę stąd. Oczywiście klamry. Dobrym nawykiem jest także robienie wcięć w kodzie, co w znaczny sposób poprawia jego czytelność. Zwłaszcza gdy działasz z kilkoma osobami nad jednym pluginem, to warto popracować nad jednym stylem pisania, aby wszystkim się łatwiej pracowało. I teraz robimy tutaj coś takiego. Tak jak już wspomniałem, gracze są numerowani od jednego, więc zaczynamy przebieg pętli od jedynki. Następnie do zmiennej maxPlayers przypisujemy liczbę slotów serwera, czyli getMaxPlayers.
No i pętla będzie się wykonywać do tej pory, aż zostanie osiągnięta ta liczba. W każdym przebiegu pętli sprawdzamy, czy dany gracz jest żywy. Jeżeli jest żywy, to do tablicy fragów zapisujemy fragi danego gracza. No i teraz tutaj skopiujemy sobie to, żeby już nie pisać. Tutaj podając i, sprawimy to, że ta wiadomość będzie wyświetlona tylko konkretnemu graczowi, a nie tak jak wcześniej wszystkim graczom. No i piszemy wiadomość: masz obecnie procent i fragów. Przy czym cała ta wiadomość będzie zielona od początku do końca, dlatego że tutaj podaliśmy kolor green. Jeżeli chcemy zmienić część koloru w tym stringu, musimy dodać dodatkowy parametr, który wygląda następująco i oznacza to kolor szary. Jeżeli później chcemy wrócić do koloru zielonego, piszemy i analogicznie znowu. W ten sposób nasza wiadomość jest kolorowa, a tutaj wpiszemy sobie tablica fragów od i. Należy tutaj pamiętać, aby między poprzednim wyrazem a tym znakiem specjalnym, który odpowiada za kolorowanie składni, była zawsze jedna spacja odstępu. W przeciwnym wypadku nie będą wyświetlały się wszystkie znaki z podanego stringa. No i teraz chwila prawdy. Skompilujemy nasz pierwszy plugin. Oczywiście są jakieś błędy. Tak, źle wpisałem time limit, to już sprawdzimy. Zaraz sobie poczytamy. Game time i licznik oczywiście musimy usunąć, bo to było tylko dla pokazania typów zmiennych na początku naszego poradnika. I tutaj mamy jeszcze invalid function call. Aha, tutaj nie wpisaliśmy. Tą pętlę musimy, przepraszam za błąd, ale tak to jest, jak człowiek jest chory. Tak jest. If user. Oczywiście tutaj zapomniałem wpisać indeksów i dlatego to nam się nie chce skompilować teraz. Tak.
I tutaj identyczna sytuacja, musimy dodać indeksy. Dlatego jak człowiek pisze z pamięci, to przydaje się jednak to podpowiadanie składni, które tutaj jasno sugeruje, że zabrakło nam indeksu. O. I teraz tylko czy funkcja client connect pobiera, zobaczymy sobie, czy pobiera ID. Tylko moja przeglądarka się zawiesiła. Ważną tutaj stroną przy tworzeniu pluginów jest dokumentacja całego AMX ModX-a, która umożliwia nam w każdej chwili sprawdzenie jakichś niejasności, jeżeli nie jesteśmy czegoś pewni, tworząc nasz plugin. Wpisujemy tutaj client connect. Tak jest. Tak, client connect przyjmuje jednak ID, więc tutaj wpiszemy ID. I jako że jest ID podane jako parametr funkcji, to nie mamy już potrzeby tworzenia dodatkowej pętli for, tak jak ma to miejsce tutaj w przypadku funkcji, która nie przyjmuje argumentu. Myślę, że wszystkie błędy rozwikłaliśmy. Specjalnie tutaj te parę błędów zakradłem, aby pokazać Wam, że w tworzeniu pluginu ważna jest też analiza błędów, które zwraca nam kompilator, ponieważ umożliwiają one w łatwy sposób dojście do tego, co jest źle i co należy poprawić. Plugin może nie ma jakiejś wielkiej funkcjonalności, ale myślę, że pokazałem tutaj podstawy programowania w Pawnie, to, z czego należy korzystać. Dodatkowo zaznaczę, że warto czasem skorzystać także z programu Notepad++, zwłaszcza jeżeli chodzi o edycję plików SMA. Tak, gwoli dokończenia naszego poradnika. Plik SMA, tak jak tutaj widzimy, jest plikiem w formie tekstowej, czyli może go odczytać każdy użytkownik, no o ile umie czytać oczywiście. Natomiast plik po skompilowaniu ma rozszerzenie AMX, jest czytany jedynie przez serwer. Jest to kod binarny i próbując edytować taki plik w jakimkolwiek edytorze plików, nie uda nam się to, dostaniemy jedynie ciąg niezrozumiałych dla nas znaków. Natomiast należy pamiętać o tym, że obowiązkowe na serwerze jest umieszczenie pluginu AMX oraz ewentualnie wszystkich modeli, które będą wymagane w takim pluginie. Tutaj nie wymagamy żadnych modeli w naszym pluginie, ale jeżeli takowe by były wymagane, to należy dodać funkcję plugin precache Co ja piszę? Tak. I w funkcji plugin precache robimy tutaj robimy załączanie modeli dźwięków TP. Przydaje się to zwłaszcza jeżeli tworzymy coś dla jakiegoś moda, przykładowo Call of Duty albo jakieś Diablo, bo tam z reguły jest to wykorzystywane. W pluginach na serwery FFA czy TP z reguły nie ma potrzeby dodatkowych modeli ani odgłosów. Myślę, że na tym zakończę nasz pierwszy poradnik. Jeżeli macie jakiś plugin, który chcielibyście stworzyć, jakąś propozycję pluginu, który powinienem tutaj napisać i krok po kroku go objaśnić, możecie napisać w komentarzach, a postaram się do tego wszystkiego dostosować i kolejny filmik będzie już typowo na wasze życzenie. Dziękuję wszystkim za uwagę i oczywiście zapraszam do oceny i komentowania filmiku. Pozdrawiam, do usłyszenia.